O założeniu koloratki marzyła od lat, a na księdza mianowana została w dwa tysiące dwudziestym roku. Katarzyna Kowalska jest jedną z kilkunastu kobiet, które pełnią funkcję duchownej Kościoła Ewangelickiego w Polsce.
Bardzo się angażuje w nasz kościół i no, jest dla nas, jakby powiedzieć, częścią, częścią parafii, więc ona ogólnie się czuje tutaj jak u siebie.
Nie był dla mnie szok, bo kiedyś jeździłam trochę do Niemiec i w Niemczech też już takie coś było. Także to nie był dla mnie żaden szok.
O ile parafianie kobietę księdza przyjęli z zadowoleniem, o tyle trudniej znosi ją język polski. Księdza, księżna, proboszcza, tytułując świeżo upieczoną proboszcz, często słychać zawahanie w głosie wiernych.
Ludzie są bardzo kreatywni w tej kwestii, natomiast ja jestem zwolennikiem męskiej formy i taką formę też zalecał profesor Miodek, zapytany przez Kościół o to, jak zwracać się do kobiet księży. Więc ja uważam, że najlepsza forma to jest ksiądz Katarzyna Kowalska.
I choć ma pod sobą trzy kościoły, to nie jest jedynym księdzem ewangelickim w powiecie kluczborskim. Drugim jest jej mąż, pełniący funkcję proboszcza w Pokoju i Lubieni.
Od pierwszego stycznia tego roku żona została proboszczem administratorem parafii w Wołczynie, więc jesteśmy chyba pierwszym małżeństwem w Polsce, ewangelickim małżeństwem duchownych obsługujących dwie różne parafie.
Kościół ewangelicko-augsburski nie jest jedyną wspólnotą, która udziela święceń kapłańskich kobietom. Podobne praktyki możemy spotkać również u Anglikanów. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.